Cześć kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z takim łączonym tagiem, mianowicie z make up book tagiem, jak widzicie w tytule, czyli w sumie <laughs> mamy połączenie tutaj dwóch naszych ukochanych rzeczy, mianowicie książek i makijażu, bo ciapciać się w różnych kosmetykach też lubimy. Może po nas nie widać aktualnie, bo jesteśmy gołe, piękne i naturalne.
Au naturel!
Żeby zacząć ten tag, e, widziałyśmy go na kanale Przekartkowane, e, potem dowiedziałyśmy się, że też zrobiła go Magda z Criminal Point. Potem w ogóle pojawiły się też na zagranicznym BookTube kilka filmików, między innymi Christine, Christine z Poland's Bananas Books go zrobiła.
Tak, tak, tak. No bo to jest generalnie amerykańska produkcja, nazwijmy to tak.
Tak.
No.
I strasznie nam się to spodobało, dlatego nie byłyśmy nominowane, ale stwierdziłyśmy, że sobie go zrobimy.
Jolo.
Także jedziemy z pierwszym.
Mamy tutaj pełno, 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 pełno takich różnych rzeczy, dlatego zaczynamy. Pierwsza rzecz to jest baza.
To jest... Tak.
Yy, łapię pierwsza <laughs> i się paciam. Ty opowiadaj, a ja w tym czasie się wypaciam.
Dobra. E, pierwsze pytanie w ogóle do bazy to jest książka, która zostawiła na tobie długotrwałe wrażenie. E, I u mnie to w sumie są dwa takie tytuły. Nie mogłam się zdecydować, który właściwie dłużej mnie trzymał, e, więc postanowiłam powiedzieć wam je e, obie. Pierwsza rzecz to jest Małe życie Hani Yanagihary, które czytałam w maju ubiegłego roku. No i trzymało mnie strasznie długo. Ta książka się w ogóle pojawiła w moich ulubieńcach wszechczasów. I bardzo serdecznie wam polecam. Ja wiem, że wiele osób w ogóle chciało taką osobną recenzję tej książki, no ale Marta nie przeczytała jej, na razie tego nie ma w planach.
Znaczy, no...
<laughs>
Przeczytałam połowę, ale dalej po prostu to, to jest dla mnie za mocne. Ja muszę mieć naprawdę zły okres w moim życiu, żebym miała to przeczytać. Także może kiedyś.
Tak, to jest rzeczywiście bardzo intensywna, emocjonalna przejażdżka po życiu pełnym naprawdę bólu i cierpienia i ten blurb, który jest z tyłu, zupełnie nie oddaje tego, co otrzymujemy od Yanagihary. Natomiast druga taka książka to jest e, Tajemna historia Donny Tartt i tutaj chyba nikogo nie zaskakuje tym stwierdzeniem, że jest to książka, która trzymała mnie tak mocno przez dwa miesiące, że ja w ciągu właśnie tych, tych dwóch miesięcy przeczytałam ją dwa razy, bo nie mogłam wytrzymać.
No.
Teraz już powoli nas ta faza puszcza i zamierzamy czytać Szczygła, e, więc nie jest tak źle.
I z mojej strony książka taka, to też w sumie będą dwie książki, będzie to też ta jedna historia, zresztą o tym wszyscy wiecie, jeżeli oglądacie nasze recenzje, więc tutaj co tu, no mówię, świetna jest, genialna.
Mhm. Uuu, fajna jest ta baza. Mhm.
A druga taka książka to będzie Słowik i o tym też większość z was pewnie wie, jeżeli oglądaliście naszą recenzję. Kac książkowy generalnie po Słowiku był taki, że ja pojechałam na zajęcia po dwóch godzinach snu, jak czytałam tą książkę, bo nie mogłam jej odłożyć w nocy, więc taka to jest sytuacja mniej więcej.
Następne pytanie tyczy się podkładu.
Uuuu.
Jest to ulubiona pierwsza książka z serii. No i ja w sumie się długo tak zastanawiałam, no bo chciałam coś takiego oryginalnego wam podać, coś nowego, a nie non-stop się powtarzać. Więc pomyślałam sobie, że wspomnę o upadku gigantów Kena Folletta. Ja jej nie mam teraz tu ze sobą, a szkoda, <laughs> bo w sumie chętnie bym wam ją pokazała. To jest taki tytan, który liczy sobie ponad tysiąc stron.
I każdy z trzech tomów tej trylogii mniej więcej tyle, tak samo wygląda, no są mniej więcej jakieś takie.
No to jest duże, no.
Natomiast czyta się naprawdę bardzo szybko, jeśli ktoś lubi czytać szybko, <laughs> to super. Follett jest mistrzem historycznej, realistycznej prozy. Jeśli szukacie czegoś takiego, jeśli mm, właśnie co oddaje na przykład realia e, jakiegoś tam okresu, bo tutaj sama nazwa trylogia Stulecie właśnie tyczy się stu lat dwudziestego wieku, czyli zaczynamy na początku dwudziestego wieku, potem jedziemy przez pierwszą wojnę światową, drugą, aż do wyboru na prezydenta Stanów Zjednoczonych Baracka Obamy.
No, to
Naprawdę kawał genialnej, genialnej literatury. Mamy tutaj bohaterów z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych, z Rosji, z Niemiec także. Także wielki kawał świata i także wielki kawał historii. Wszyscy bohaterowie są poniekąd jakoś związani, ale to wychodzi w kolejnych tomach. Naprawdę rewelacyjna trylogia, bardzo wam polecam serdecznie.
Ja ze swojej strony nie będę się jakoś bardzo, wy, wy, wiecie, rozwijać, bo w sumie ja się ostatnio zorientowałam, że ja mało serii czytam, w ogóle takich, wiecie, takich fajnych, no nie?
No to się rozwije, bo ja muszę podkład położyć.
Bo jeżeli ostatnio jakieś serie tam um, czytałyśmy, czy, czy ja, czy Ania, to były to serie typu Czerwona Królowa. I w sumie wyszło na to, że nie mam jakiejś takiej konkretnej serii, z której pierwszy tom uwielbiam, bo jeszcze na przykład nie zaczęłam Obcej, więc nie wiem, jak tutaj będzie sytuacja wyglądała. Więc dlatego polecę wam po prostu Szóstkę Wron, na fali tego, że w, w tym tygodniu po prostu zaraz będzie kolejny tom, czyli Królestwo Kanciarzy.
O tak.
Boże, to jest niesamowite w ogóle, że na Szóstkę Wron trafiliśmy totalnie przypadkiem. To jest jedna z pierwszych książek, które robiliśmy na kanale, a tymczasem jest tak cholernie dla nas obu ważna. I po prostu poziom jakby miłości do tej książki jest taki, że nawet nasza konwersacja z naszymi dwoma znajomymi najbliższymi na Facebooku um, nazywa się Czwórka Wron i wszystkie mamy pseudonimy właśnie z Szóstki Wron. Także jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to właśnie o Szóstkę Wron.
Tak. Kolejne pytanie to jest korektor i to jest bohater, którego chcesz się pozbyć.
Chyba tutaj będzie ten sam bohater, tak mi się wydaje. W dużej mierze tak, bo w sumie mnie też bardzo działała ta bohaterka na nerwy, więc tak, myślę, że to jest ten sam bohater.
Naprawdę? <laughs>
Jest to Mary Barrow z Czerwonej Królowej.
Ach, jak dobrze mnie znasz. <laughs> Słuchajcie, ja miałam... Znacie naszą opinię na temat Czerwonej Królowej. Wiecie też, że ja uważam, że Szklany Miecz jest trochę lepszy i nawet mam w planach przeczytać trzeci tom.
Tak.
Poświę- jakby moje poświęcenie, uważam, powinno być docenione. Niestety rozczarowałam się okrutnie, bo dowiedziałam się, że będzie czwarty tom, więc nadzieja na to, że Mary zginie, jest niewielkie.
A szkoda.
Znaczy są, są niewielkie, byłoby dużo lepiej, gdyby jej nie było generalnie. A szkoda, bo Ja chyba nie znam bardziej irytującej głównej bohaterki. Wiecie co, naprawdę, jakoś mi ona kompletnie nie leży. Ja wiem, że są w ogóle osoby, które bardzo lubią tą serię i pewnie lubią też Mer. I przepraszamy, że obrażamy ją tak w ten sposób.
Znaczy wiecie co, jest jeszcze Anastazja z <laughs> Greya, ale...
Nie, to wiesz co, ja chyba wolę już Anastazję niż Mer.
Znaczy ostatecznie w sumie chyba też bym tak powiedziała, to znaczy Anna jest po prostu głupia, a Mary jest głupia do kwadratu.
Tak. Dobra, jedziemy z następnym pytaniem.
Tak.
I to jest Puder, czyli ulubiona ostatnia książka serii. I u mnie to w sumie jest... Na początku, kiedy myślałam o tym pytaniu, to sobie myślałam, że to na sto procent będzie Miasto Niebiańskiego Ognia Cassandry Clare.
Kurde.
Bo Cassandra Clare to jest w ogóle królowa pisania ostatnich tomów. Zarówno Mechaniczna Księżniczka, jak i Miasto Szkła, kiedy to miała być trylogia z Darów Anioła, jak i właśnie Niebiański Ogień, to są genialne zakończenia serii. E, I tak jak na początku, wiecie, byłam trochę rozżalona, że Niebiański Ogień się zakończył tak, a, jak, a nie inaczej, to potem doszłam do wniosku, że to jest najlepsze chyba zakończenie tej serii, jakie może być. E, natomiast <laughs> mając na uwadze to, że niedawno skończyłam trylogię Grisha i w sumie ten trzeci tom najbardziej mi się podobał, to wspomnę też. <laughs> O, o nie, nie wzięłam pudru do tego. Znaczy pędzla do pudru, no trudno. E, o Ruinie i Rewolcie właśnie z trylogii Grisha.
Ten jest chyba czysty, jak chcesz.
Bo fakt faktem, że dzieje się tam strasznie dużo smutnych rzeczy i jest, było mi bardzo przykro z tego powodu, autentycznie, to w sumie wydaje mi się, że to jest w ogóle mój ulubiony tom z tej trylogii. Wydaje mi się, że jest najlepszy i też przede wszystkim widać, tak samo u Claire, jak i u Bardugo, jak z każdym kolejnym tomem ona jest coraz lepsza.
Mhm. Mhm.
Naprawdę, teraz jak mam porównanie właśnie mm, Wron i Griszy, to widać, jaki to jest progres między pierwszym tomem Griszy a Wronami. No, słuchajcie, ja to jestem tak dumna, jakbym była jej matką. Naprawdę. To jest, to jest fantastyczne.
No. Ja w sumie tak samo jak z pytaniem o pierwszy tom serii, z ostatnim tomem no też tak troszkę dziwnie wychodzi, bo trochę głupio byłoby powiedzieć, że pięćdziesiąt twarzy Greya, ale to jest też trochę inna skala, wiecie, kiedy ostatni tom jest najlepszy ze wszystkich, ale i tak jest najgorszy, yy, ogólnie w pojęciu literatury. A dlatego powiem, że myślę, że moim ulubionym będzie, już nie muszę czytać, żeby to wiedzieć, Królestwo Kanciarzy. <laughs> To już wiem na pewno. No chyba tak.
Dalej, dalej mamy brwi. To w ogóle będzie fajne, bo ja nigdy nie robię brwi.
A ja...
<laughs> I to jest książka, którą powinien przeczytać każdy. I to pytanie generalnie mnie zabiło.
No.
<laughs> To pytanie mnie zabiło, bo tak na pierwszy jakby rzut chciałam znowu powiedzieć Tajemna historia Donny Tartt.
No, no.
Bo ta książka jest tak genialna, że ja ją wciskam wszystkim, moich, wszystkim moim znajomym, żeby tylko ją przeczytali, bo jest tak dobra. No i tak właśnie się zastanawiałam ostatnio, co, co, z tym, co z tym zrobić, z tym pytaniem. Bo non-stop myślałam właśnie o nim, nurtowało mnie ono okrutnie.
I wydaje mi się, że mogłabym postawić w sumie na Harry'ego Pottera J K Rowling, szczególnie jeśli ktoś w sumie nie zna tej książki, to naprawdę warto ją poznać. Może jest tak, że znacie filmy, tylko książek nie. I no kurczę, to tak jest, że no, to trzeba przeczytać. To jest klasyk już w sumie i, i zabawa przy tej, przy tej książce jest naprawdę fantastyczna.
No.
I właściwie moja mama czyta Harry'ego Pottera w tej chwili i genialnie się bawi. I co dopiero jakiś, jacyś młodszy, e, młodsi czytelnicy, czy to e, właśnie takie nasze pokolenie, bądź jeszcze mniejsi, bo moja Julka, moja młodsza siostra, też czyta Harry'ego i też się świetnie bawi.
Młodsi czytelnicy.
Także no, no Harry Potter, no. Idźcie czytać Harry'ego, jak jeszcze nie znacie.
Tak, ze swojej strony mogę polecić teraz coś, co aktualnie czytam. Jest to książka, którą chyba pokazywałam w którymś holu już jakiś czas temu, dawno, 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 dawno. E, mianowicie jest to Amerykana, Chimamandy Ngozi Adichie. E, dla tych, którzy nie wiedzą, jest to nigeryjska pisarka, aktywistka, eseistka, e, kobieta żywo zaangażowana w ruch feministyczny, ale to taki zdrowy feminizm, a nie feminazizm. Więc myślę, że to jest taka jedna z tych właśnie książek, które warto um, poznać, warto przeczytać i troszkę się zamyślić nad losem właśnie nigeryjskich kobiet, które um, znajdują się w Ameryce, wiecie, przyjeżdżają na stypendia, po prostu uczyć się, edukować i po prostu wyrwać się troszkę ze swojej społeczności.
W ogóle twórczość tej autorki jest warta poznania, nie tylko Amerykana, ale także jej różnego rodzaju przemówienia, eseje.
Tak.
One są do znalezienia w internecie, nawet są chyba nawet nagrania na YouTubie.
Zdecydowanie. Tak, zdecydowanie jest takie jedno przemówienie z TED Talks i to jest We Should All Be Feminists. Bardzo polecam to przemówienie, jest naprawdę bardzo inspirujące i aktualne, zwłaszcza w tych czasach.
O! Dalej mamy Cienie do powiek, czyli książka, która ma na okładce twój ulubiony kolor. I to jest w sumie bardzo proste, bo my obie mamy...
To jest dużo takich książek.
Znaczy, wiecie co, najśmieszniejsze jest to, że mamy ten sam ulubiony kolor i to jest czarny, co pewnie możecie zauważyć po tym, jak, jak się ubieramy do, na filmy.
No. No, no.
E, I ja wybrałam, słuchajcie, wywiad z wampirem Anne Rice, bo on ma czarną oprawę i takie niebieskie e, elementy na niej. E, I pomyślałam sobie, że to jest książka, o której w sumie ja mało mówię. Mówiłam o niej em, przy ulubieńcach wszechczasów. E, I wam serdecznie ją polecałam, podkreślając, że to nie jest tylko książka o wampirach, ale ona także porusza bardzo ważne tematy jak właśnie życie i śmierć, ale nie w takim wydaniu, wiecie, fantastyczno-naukowym, fantastycznym, ale takim bardzo życiowym. To jest książka, którą Anne Rice napisała po stracie swojego dziecka. E, I tutaj widać, jak bardzo musiała cierpieć, kiedy, e, kiedy pisała tę książkę, ponieważ tutaj ból po prostu wylewa się z kartek. Jest to bardzo przejmująca historia, bardzo pięknie napisana, bo Anne Rice ma świetny styl. Taki, mm, ja to zawsze mówię, że to jest taki bardzo mm, barokowo-gotycki styl. On jest bardzo bogaty w różne metafory, porównania, ale to nie są takie metafory, które się ciągną przez pół rozdziału i w ogóle nic z nich nie wynika, tylko rzeczywiście to na przykład jak ona opisuje krajobraz nocą.
To jest tęsknota za słońcem, czy, czy jakby ból w trakcie tam, nie wiem, spotkania się z pewnymi postaciami. No to jest absolutnie piękne i bardzo życiowe i uważam, że Anne Rice powinna mieć więcej fanów u nas w Polsce, a niestety jak ktoś widzi słowo wampir na okładce, to od razu ucieka.
No tak.
A ta seria jest naprawdę fantastyczna i uważam ją za jedną z najlepszych w ogóle, jeśli chodzi o powieść o wampirach, to na, na pewno. W ogóle nie ma, nie ma, nie ma żadnego... Mm, no wiecie.
Porównanie.
Dokładnie. Także czytajcie Anne Rice.
Tak. Um, w sumie ja tak myślałam o wielu książkach, które bym mogła polecić, ale zadziwiającym zbiegiem okoliczności te, które bym chciała teraz polecić, mają inne kolory <laughs> okładek. Um, dlatego polecę wam w sumie coś, o czym wiecie, że, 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 że to kocham. I będą to amerykańscy bogowie Neila Gaimana. Połączenie po prostu z złota i czerni jest zawsze piękne, idealne i genialne. Zresztą amerykańscy bogowie też są świetni. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć na ten temat, to mamy recenzję na kanale. Lećcie do naszego miesiąca z autorem.
No i no dzięki, ja tu się nie zdążę umalować.
<laughs>
Weź no opowiedz trochę o tych amerykańskich bogach, bo ja tu nic nie zdążę zrobić.
Nie no, generalnie to jest chyba w sumie początek mojej miłości Gaimana, bo tam nie liczę jakichś opowiadań, które czytałam wcześniej, ale zaczęłam właśnie od amerykańskich bogów. Ja tą książkę czytałam w nieoficjalnym tłumaczeniu i pierwotnie nie sądziłam, że będzie to coś, co tak mocno we mnie wejdzie, co tak mocno um, zatrzęsie moją duszą i sprawi, że powiem sobie, to jest fajne, ja lubię to. Gaimana pokochałam od samego początku i w sumie do dzisiaj, cokolwiek by nie wydał, cokolwiek by nie napisał, to ja i zawsze po to sięgnę. Tak samo jak wyszła mitologia nordycka, od razu zamówiłam, przeczytałam praktycznie w jeden dzień chyba, coś takiego, więc to jest właśnie to, co mogę wam z całego serduszka polecić.
Mhm.
Neil Gaiman, och, moja totalna, totalna miłość.
I mamy eyeliner teraz i to będzie mroczna i tajemnicza książka. Ja chyba wezmę, pojadę taką klasyką w sumie literatury horroru, czyli Miasteczkiem Salem Stephena Kinga. I pewnie sporo osób mi poleci przy okazji Cmentarz z, y, dla zwierząt, który mam, który zamierzam przeczytać. Nie mogę się doczekać, jak się za to zabiorę. Planowałam to zrobić zimą, bo wiecie, wtedy jest najfajniejszy klimat właśnie do czytania horrorów. Natomiast z całym, z całym przekonaniem mogę wam polecić Miasteczko Salem, które jest naprawdę mega przerażające, jest mega tajemnicze, ma świetny klimat. To jest jeszcze ten okres, kiedy Pi- King pisał naprawdę genialną książkę za książką. Tam właściwie z tego okresu e, mało co jest, e, mało co jest u niego słabe tak naprawdę. Bo właśnie to jest ten sam okres, w którym powstał Cmentarz dla zwierząt, właśnie Miasteczko Salem. E, I fakt faktem, że King nie jest moim ulubionym jakimś pisarzem, chociaż przez długi czas aspirował do tego, żeby był.
Tak, ja ze swojej strony mogę polecić coś, o czym już mówiłam chyba w T-Book Tagu, um, tak mi się wydaje, i jest to Hero Tess Gerritsen. Um, powiem tak, tak Po prostu okropnej, strasznej książki nie czytałam chyba nigdy i to jest jeden z powodów, dla których raczej nie sięgam po tego typu książki, ale po prostu Chirurg wywarł na mnie takie wrażenie, to co było opisane na kartach tej książki było tak przerażające, że nigdy więcej już nie sięgnęłam po żadną książkę Gerry Sten, mimo że ona ich wiele wydała od tamtego czasu, a w sumie na książkę tą trafiłam przez przypadek, bo to moja mama ją kupiła jadąc na wakacje, wiecie, tak do samolotu czy na plażę.
Ale skiepścił.
Um, więc to naprawdę do dzisiaj po prostu pamiętam scenę z tej książki i nie mogę się wyzbyć wrażenia, że to było po prostu okropne, a przy tym mrocznej takie brrr, po prostu masakra. Zdecydowanie.
Dobra, dalej jedziemy z maskarą.
Maszkara!
E, I z maskarą jest związana długa książka. W sumie pomyślałam sobie, że mogę wam polecić Starcie Królów George'a R R Martina, czyli drugi tom e, w serii, e, w sadze Pieśni Lodu i Ognia. To jest strasznie skomplikowana nazwa, ja nigdy nie potrafię jej dobrze, szybko <laughs> wypowiedzieć. Starcie Królów jest chyba drugim moim ulubionym tomem. E, tutaj przede wszystkim bardzo dużo się dzieje. Tutaj Martin cały czas trzyma formę jeszcze po genialnym, e, po genialnym otwarciu swojej serii, czyli po, po Grze o Tron. E, dalsze części, dwie kolejne, czyli Nawałnica Mieczy, także są, no, są genialne. A dalej to już tak, wiecie, raczej jest tendencja spadkowa. Uczta dla Wron i Taniec ze Smokami to są takie cały czas bardzo dobre fantasy, ale zdecydowanie gorsze od swoich poprzedników.
Ze swojej strony na szybko z jednym umalowanym okiem mogę wam polecić um, Czas żniw i w sumie możecie pomyśleć, to nie jest wcale droga książka, ona ma pięćset stron. Coś mi się wydaje, że to jest kwestia czcionki, bo ja tą książkę strasznie długo czytałam, tak jakby była mega, mega, mega gruba i wydaje mi się, że gdyby ona była troszkę, wiecie, większą czcionką napisana, to miałaby koło ośmiuset, kurde, może nawet dziewięciuset stron, dlatego polecam wam, to jest y, książka z tego miesięcznego wrap-upa, który się niedługo pojawi. Um, połknęłam oba tomy teraz, jako że wychodzi trzeci tom i pierwszy tom zdecydowanie mogę wam polecić, z drugim jeszcze nie jestem pewna, co sądzę, bo jestem chyba z-, pod zbyt wielkim wrażeniem jak na razie. Także więcej o tym powiemy na pewno w marcowym wrap-upie.
Jedźmy dalej.
Tak.
Jest róż. Kurczę, ja nie używam różu. No trudno. Ej, w ogóle w tych pytaniach nie ma bronzera.
Dlaczego?
Jak mam się zrobić na Kim Kardashian? Czy ja mogę oszukać to i zamiast różu użyć bronzera? Bo ja nie używam różu. W ogóle mamy tą samą tą z Wibo.
Polecamy, jest naprawdę świetna.
Tanie.
Tanie, dobre, fancy.
Dobrze, w każdym razie Róż to jest książka, która zawiera zawstydzający romans. I zawstydzający mamy na myśli taki, że jak czytamy o tym, to mówimy: o Boże, ale żal.
Ale żal. <laughs>
<laughs> Wiecie, to nie jest taki zawstydzający, że mm, bohaterowie się wstydzą przyznać do tego, że są razem, czy coś w tym stylu. Tylko właśnie raczej taki romans, który jest słabo opisany, jest nieciekawy i taki meh.
Mm, I w sumie pierwsze, co przychodzi mi na myśl, no to są pięćdziesiąt twarzy Greya.
No cóż.
Ale pomyślałam, że to jest tak oczywiste, że stwierdziłam, że wybiorę coś z mojej ulubionej książki wszechczasów, mianowicie z Czerwonej Królowej <laughs> autorstwa Victorii Aveyard, bo ja zupełnie nie wierzę w ten romans, który tam się wykreował między Mer i nie pamiętam teraz jego imienia, między Kalem, o właśnie, on mi się zawsze kojarzy z Kalem Drogo. Jak patrzę na Starcie Królów u Marty, to zawsze mi się przypomina. Akurat mam je centralnie przed sobą. <laughs> Nie, wiecie co, bo tam Aveyard po prostu wmawia mi, że oni są w sobie zakochani i coś do siebie czują, a ja w ogóle nie zdążyłam nawet zanotować, że oni spędzają ze sobą razem czas.
No. Well, tak to wygląda. W sumie to też było coś, co przyszło mi do głowy od razu ja, jak usłyszałam to pytanie, ale zdecydowałam, że pojadę bardziej po bandzie, mianowicie chodzi mi o romans z Naznaczonych śmiercią.
A wiesz co, tamta jest jeszcze bardziej rozgarnięta niż Czerwonej Królowej.
Nie, moim zdaniem jest mniej rozgarnięte, jest po prostu jak kupa liści w parku i generalnie...
Nie, to ja wolę Naznaczonych zdecydowanie.
Nie, tam nie.
Ja w ogóle czuję się na tym kanale jak jakiś adwokat tej książki. Ona mi się wcale jakoś tak specjalnie nie podobała.
No... No to to jest podejrzane swoją drogą.
No, dobra. Dalej mamy Rozświetlacz, moją ulubioną część. Książka, która rozświetla twój dzień. To jest w ogóle strasznie trudne pytanie.
Tak, to, to prawda.
Bo ja większość książek, które czytam, to one są jednak smutne.
Właśnie to jest podejrzane, że my głównie takie książki czytamy.
Ale znalazłam taką jedną. Chciałam na początku wam zaproponować Oddam ci słońce Jandy Nelson, ale już tyle razy wspominałam o tej książce, że stwierdziłam, że no nie, no kurczę, trzeba coś, coś nowego. Więc pomyślałam sobie, że coś z podobnej półki, e, no to Rainbow Rowell i Fangirl. To jest jedyna książka Rowell, którą ja czytałam, ale niesamowicie mi się podobała. I to jest takie lekkie, przyjemne i to jest książka o książkoholikach, czyli no trudno, żeby czytający się nie utożsamiał z główną bohaterką, żeby trochę jej nie kibicował, nie cieszył się jej małymi sukcesami, e, nie, nie zastanawiał się, co tam dalej jest w jej fanfiku i tak dalej. Ta książka jest tak urocza, tak słodka, ma masę niezwykle ciekawych bohaterów, że no to jest taka właśnie pozytywna bardzo powieść i tą wam polecam.
No, mnie ostatnio bardzo cały tydzień rozświetliła jedna książka, którą pierwszy raz w życiu przeczytałam, drugi raz, znaczy przeczytałam, tak powiedzmy, że troszkę przekartkowałam. Mianowicie ostatnio usiadłam sobie i zaznaczałam fragmenty w Dworze Mgieł i Furii. Zaznaczyłam ich aż trzydzieści dwa i to tak mi poprawiło humor, mój po prostu zrobiło mi dzień, że zdecydowanie Dwór Mgieł i Furii to jest coś takiego, że kiedy będzie mi jakoś źle, sobie usiądę, otworzę, poszukam scen z Rhysandem i od razu będzie mi tak, tak, o, tak fajnie, no.
Ostatnie, jedenaste pytanie. Pomadka!
Ulubiony książkowy pocałunek.
I teraz pytanie, co ja mam zrobić? Czy
<laughs> To ten moment, kiedy nie wiesz, którą pomadkę wybrać.
Golden Rose czy Mac?
Ja bym wzięła Golden Rose. Ja, ja biorę moją ulubioną pomadkę ostatnio, czyli zresztą tą, którą dostałam od Marty.
Bo z Maciem się będę bawić. No, dawajcie.
Czyli tą z Sephory.
O!
Bardzo wam polecam takie, no tak, taką, one, to są, one się nazywają Cream Lip Satin z Sephory.
No nie tyle ode mnie, od dziewczyn też. No, ale świetne są, świetne są.
Rewelacyjne.
Ja wam polecam numer um, zero sześć, matowa Russian Red, po prostu najbardziej chyba kultowa pomadka z kolekcji Maca.
A,
Zdecydowany faworyt wszechczasów. Kocham.
tak. Natomiast co do pytania, to ja naprawdę... Kurczę, czekajcie. A, mówienie i malowanie ust jest cholernie trudne.
Aha. <laughs>
Mm, zastanawiałam się właśnie, co z tym pocałunkiem zrobić, bo mnie bardzo często sceny pocałunków po prostu rozczarowują. I ja ich bardzo często nie lubię, nawet jeśli całują się postacie, którym kibicuję.
Mhm.
Czekajcie. Jest krzywo jak cholera, ale niech będzie. I w końcu ostatecznie wybrałam y, pocałunek z Euforii Lily King. Nie mogę wam za bardzo powiedzieć, jak to dokładnie przebiegało, bo to byłby spoiler. Natomiast to jest pocałunek właściwie z samego końca książki. Pocałunek, który rozpoczął, no naprawdę zupełnie nowy rozdział tej powieści dla, i w ogóle nowy rozdział też trochę życia dla, dla bohaterów tej książki. Ja o niej wam wspominałam w ogóle w jednym z pierwszych filmów, które nakręciłyśmy i polecę wam ją jeszcze raz, ponieważ uważam, że jest to jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam w ciągu ostatnich dwóch lat. E, opowieść oparta na przeżyciach Margaret Mead, e, czyli osoby, która badała plemienia e, na Nowej Gwinei. Niesamowicie ciekawe, bardzo inspirujące. No po prostu to jest coś, co mnie tak zaskoczyło, bo ja zupełnie się nie spodziewałam, że ta książka tak mnie, e, tak mnie zachwyci i, i naprawdę uwielbiam ją, stoi na takiej półce moich ulubionych książek. Bardzo wam serdecznie ją polecam.
Moim takim ulubionym pocałunkiem będzie w sumie kolejna polecajka Czasu Żniw um, i Zakonu Mimów też po części. Właśnie chodzi mi o pocałunek pomiędzy główną bohaterką a pewną osobą i ci, którzy czytali, będą wiedzieli, o co chodzi. Ja chciałabym w tej relacji troszkę więcej, ale to, co dostaliśmy jak na razie, jest, myślę, takie naprawdę wow, fajne i, i myślę, że to jest właśnie ta książka, którą mogę Wam zdecydowanie polecić.
Skończyły się pytania, skończył się i tag.
Zrobił się bałagan totalny.
Tak, no i jesteśmy teraz, tapeciary i w ogóle.
Fancy.
E, także mm, jeśli chcecie, to rób ta, ten tag. Wiemy, że Anita chce go zrobić.
Tak.
Tak, więc w sumie możemy cię, Anitko, misiu, kochanie, nominować. Wybacz mi za tego D'Artagnana.
No bo w sumie to...
Chyba Magda ją nominowała z Criminal Points też.
Tak? No to, to masz dodatkową nominację, jeszcze to przynajmniej więcej.
No. I przy okazji możemy też nominować Ulę, bo czemu nie?
Tak, bo czemu nie?
No.
No, także malujcie się pięknie.
Dokładnie.
<laughs> I tak.
Bądźcie fancy. I co? To by chyba było dzisiaj na tyle. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Nie osądzajcie nas, że jesteśmy tapeciarze, że nakładamy tonę tego wszystkiego na gęby.
Nie jesteśmy beauty guru, nie umiemy się malować.
Nie jesteśmy beauty guru, nie umiemy się malować, okej? Co z tego, że mamy kosmetyki, jak nie umiemy. No. <laughs> Także mamy nadzieję, że wam się podobało. Jak już mówiłyśmy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia następnym razem. Pa!